Kick bez kolan.
Walcz!
Michał, spokojnie, głowa, nie spinaj mięśni, przemyśl to. Zrób sobie przegląd, luźno i to wszystko ułożysz samo.
Wężej lancki, wężej.
Luźno, luźno, ułożysz to, nie od razu.
Spokojnie, masz jeszcze drugą rundę.
Luźno, luźno, luźno mięśnie, luźno plecy. Przegląd.
Dobrze, celny jest, nic się nie dzieje.
Hop. Szczęka. Brakuje lewej na wątrobę.
Walcz!
Pracuj, pracuj, pracuj. Boks zaczyna, nóżka kończy.
Ale w akcji, w akcji, Michał, w akcji, nie bezpośrednio.
Pracuj, pracuj. Zaczynaj pierwszy. Michał, zaczynaj pierwszy. Michał, za długo czekasz. Decyzja. Już, już, już. I low. Zaczyna boks, kończy low.
Ale rób swoje, rób swoje, nie myśl tylko o tym.
Pracuj, pracuj, pracuj.
Najpierw rób swoje.
Walcz!
Spokojnie. Najpierw rób swoje, nie możesz przez pryzmat tego, co ja mówię, to może wyjść przy okazji. Będzie okazja, odsłoni łokieć, będziesz wchodził. A na razie rób swoje, bo teraz za dużo myślałeś o tym i on sobie punktował. I luźno plecy, luźno plecy. Ale za każdym razem wątroba jest odsłonięta, ale jak idziesz na niego akcją, bijesz, głowa, to, pchaj na głowę i na przykład wtedy, tak? Coś tam. Ale to, co robisz do tej pory, jest wszystko super. To rób. A to jak przy okazji wyjdzie. Ja ci podpowiadam, a nie ustawiam walkę. Ty ją prowadzisz. Rozumiesz? I oddech. A oddech. Dwie rundy robią?
Dwie po dwie.
Dwie po dwie. No to ostatnia to już musi być serce zostawione.
Wydaje mi się, A jak było ustalane?
Że mam myśl.
To wy wiedzieliście, no ja teraz nie pamiętam, kto i który był.
Te haje są bardzo dobre, ładnie trząsa.
Dobra, przygotować się. Walcz!
Panowie, luźniej, luźniej pracujemy, luźniej.
I low.
O! Kończ tym low kickiem, bo to wchodzi, Daniel.
Pracuj, Michał.
Luźno, luźno.
Stop.
Oddech, luźno plecy.
Blokuj tego lowa. Wchodzi ten low kick, wchodzi to. Wchodzi noga.
I low. Niskie kopnięcie.
Stop. Walcz.
Kop nisko.
Dawaj, masz końcówkę.
Puść, puść, luźno.
Dawaj, Michał.
Dawaj, Daniel, końcówka.
Daniel, końcóweczkę masz, końcóweczkę.
Dobrze, weszło.
Noga, dawaj, Michał.
Niskie kopnięcie kończy.
Boksuj, Daniel, boksuj i kończ nogą, boksuj i kończ nogą.
Tak. Opuść.
Tak, wchodzi nowa.
I nisko.
Tak, wchodzi do nogi, boksuj i kończ nogą.
Nie zostawiaj mi miejsca. Dawaj, presja, presja cały czas.
15 sekund.
Dawaj, dawaj.
15 sekund.
Końcówka twoja. Końcówka twoja.
Dyszka.
Daniel, dawaj, końcówka.
Przyciśnij, Daniel, końcówkę. Boksuj, boksuj, tak. Ostatnia akcja.
Dobrze.
Czas!
Brawo.